Siema moi kochani, to ja Bubka810 i witam was już w kolejnym odcinku z serii Minecraft Alone. Jesteśmy na naszym świecie. <clears throat> Patrzcie, co mam. Mieliśmy jednego diamonda. Wykopałem jeszcze dwa. Ostatnio miałem ogromną manię na chodzenie po jaskiniach. Spenetrowałem wszystkie jaskinie, które tutaj były. I jakoś więcej ich nie znalazłem. Więc co mnie trochę martwi, bo bym sobie jeszcze powykopywał trochę tych diaksów. Ale mamy 3 diaksy. Z 3 diaksów robimy oczywiście bardzo ważną rzecz, czyli Diamond Pickaxe. Kilof diaksowy. I teraz też zrobimy bardzo ważną rzecz. Mianowicie, chwilę, wyłączę sobie potwory, żeby nie było żadnych problemów. Mianowicie, pójdę sobie teraz do tego, no, do kanionu i wykopię trochę obsydianu. Więc widzimy się, jak już będę gotowy. No dobra, jestem już. Wróciłem. Mam 10 obsydianu. Więc teraz już się przygotowałem. Trochę kobla sobie wziąłem, żeby obudować portal. Więc teraz, już nie przedłużając zbytnio, pójdziemy sobie do magicznego pokoju, który wykopałem. Mogliście już zauważyć. Tutaj. I tu będzie portal. I tak. Fuck, co ja tutaj zrobiłem? Lol. Jaki fail. Więc tak, nie mam jeszcze minimapy, więc koordynaty spawnu sobie zapiszę. Znaczy, jakiego spawnu? Portalu, tak, koordynaty portalu sobie zapiszę. Teraz wielka chwila. Tom, do, do, dom. Ma, jesteśmy, mamy nether, jak się cieszę. Tak, wchodzimy. Pa, pa. Uhu, jak się cieszę. W końcu nam się, kurczę, udało, no. Tak długo na to czekaliśmy. Gdzie tu się pali się? Halo? Dobra, wyłączyłem se potwory, ale se je włączę. Mamy kwarc. Kwarc być dobry. Mam nadzieję, że znajdziemy sobie twierdzę. Twierdza by nam się przydała, kwarc też nam jest trochę potrzebny jako materiał budulcowy. I może sobie zrobimy te takie te kolektory słoneczne, które wykrywają światło. Bo to by było całkiem fajne. Coś mi się tu kurde pali. O, fuck, jak się zakręciłem. Co tam zaraz pójdziemy. Koordynaty spawnu. Dobra, znaczy portalu.
Dobra, portal, już sobie zapiszę. X minus 3,5, Z 46. Ok. I teraz przydałoby się stąd jakoś wyjść i wykopać sobie jeszcze ten kwarc. Słyszę tutaj gdzieś już warkotanie. <clears throat> I oby nas nie zaatakowały gasty. Bo gasty są straszne. Ale warczą, nieładnie panowie. To tu sobie jeszcze wrócimy. Portalu raczej obudowywać nie muszę. Zaznaczymy sobie tylko, które to wejście. O tak. Że jakąś pochodenkę tutaj sobie walniemy. O tak, pięknie. I teraz idziemy zobaczyć, co to w ogóle jest. Lol, ja chcę stąd wyjść. Kurde. Lawę tu gdzieś słyszę. I nie chciałbym do niej wpaść. To jest nasz portal. Takie kółko zrobiliśmy. Halo? Jest tu coś? Kurde, nic tu nie ma. Nie wiem dlaczego, ale ostatnio same takie portale mam w takich jakby jaskiniach tych netherowych. Straszne to jest, potem się trzeba kopać albo w górę, albo w dół. To jest bardzo uciążliwe. Tu mamy portal. Chodźmy sobie tam w drugą stronę, to jest lawa. O, jest, udało się to tu. Żebyśmy się tak w miarę bez tutaj żadnych urazów przeszli. O, tak, pięknie. Dzień dobry. Halo? I tutaj nic nie ma. Jeden nasz miły pan tylko tutaj jest. To pójdziemy sobie jeszcze tam. To jest nasze wejście. Uuu, tu coś jest. Nice. Drugi koleżka. Dzień dobry. Też tak umiem.
No hello, co to za jaskinie? Nie chcę jaskiń. To normalny nether. No weźcie, no naprawdę. Nie chcę się tylko tutaj, kurde, zgubić. To było straszne. Dlatego pójdziemy sobie do portalu. Oh, jakie straszne. Jeszcze spróbuję wykopać w górę, w dół, bo ten nether jest naprawdę ciężki. Twierdzę spróbuję sobie tutaj znaleźć. I jak coś, to sobie to poeksploruję tak na własną rękę. Poza odcinkiem. Tu jeszcze sobie załatamy. Żeby nie było, to nie ja. Chwila, tu mamy to wejście, tu jest jeszcze kwarc. Netherracka sobie trochę też wykopiemy. To trzeba tutaj załatać, żeby nie było, że Kuba przyszedł i Kuba zniszczył. Okej. Tu coś w ogóle jest? Nie, dobra, to jest ten pusty tunel. Dobra, teraz się spróbuję wykopać jeszcze nieco, na przykład w górę. Żeby tu żadnej lawy nie było. Halo? Jest tu ktoś? Słyszę na razie tylko lawę. Halo? Ja to coś słyszę, no. Jeszcze w górę. Fuck. Ha! Mam zapasowy. Coraz bardziej słychać pigmenty. Tak! Ja cię. Też jaskinia, no naprawdę. Jaka kupa. Koblem se tutaj, kurde, jakoś naznaczę. Pochodnie strzelimy. Tu jest gdzieś lawa. Panowie, nie ma tutaj nic.
Halo? Nie ma nic, no kurde. Naprawdę zawiodłem się. Ale ja znajdę twierdzę. Ja wam mówię, że ja znajdę tą twierdzę. Jest Soul Sand. Halo? Jezu, co to jest? Może tam coś będzie? Jeszcze tą drogę lepiej oznaczę koblem. Bo mi się przyda. I tutaj se pójdę potem. Teraz się tak nieco boję tam zapuszczać. Gdzie jest nasze wejście? Tu. Okej, dobra. Co pan tutaj tak? Panie gejuchu jeden. No nieładnie. Boję się trochę kopać nade mną. Ale co tam? No właśnie o tym kurde mówię. A przynajmniej jaśniej będzie. No, w końcu się jakoś wykopaliśmy. Jeszcze se pogłębię zaraz ten tunel. <clears throat> Tu się chyba nic nie zmieniło. Portal stoi jak stał. Nie no, ja nie mogę. Ja muszę tam iść. Nie wiem, po co wracałem, ale nie. Korci mnie, korci mnie, naprawdę. Nie mogę tak po prostu sobie tego zostawić. Mamy drogę po koblu. Okej. No co państwo warczą? Tak, to było tu. Soul Sandu też sobie możemy nieco wykopać. Będzie na brodawki, o ile takie brodawki w ogóle będą. Halo? Jest glowstone! To jest jakieś jezioro lawy. Czy mi się tylko wydaje? Nie wydaje mi się. Czekajcie, może ja tą drogę sobie oznaczę tutaj. Żeby potem nie było wtopy. Gdzieś słyszę gasta.
Dobra, ja się boję. Tam coś może być. Tam coś na pewno będzie, ja to wiem. Ale teraz się boję, muszę przyjść kurde z łukiem. Kurde, jeszcze ten soul sand wszystko spowalnia. Nie! Zdupcaj, zdupcaj! Zdupcaj, gdzie ty jesteś, debilu? Nie. Nie, debilu, zdupcaj. Ja uciekam. Nie wiem, gdzie on strzela, ale... Zdupcaj, zdupcaj! Fuck. A niech se strzela. Mnie to już nie ma, chyba że rozpierdzieli wszystko. Przydałoby się jeszcze trochę tego kwarcu wykopać. <clears throat> Ciekawe, w co ten gaz tak nawala. Niby we mnie, ale mnie już tam nie ma. Łamie wszystkie zasady i reguły. Fuck, on tu gdzieś jest, ja się go boję. Cholera, a tu w ogóle byliśmy? Jaki debilny Ja! Nie, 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 nie. Błagam. Jest, dobra. Błagam o litość. Chciałem brać wodę, ale w netherze się przecież nie da wylać wody. O, straszne. Mamy kwarc. Z czego się cieszę. Tu jeszcze żadnego kwarcu nie było? A no jasne, że był. A tu coś jest? Dobra, słyszę jęczenie gasta. I się trochę go boję. Bo ciągle mi coś tutaj jęczy, ale jesteśmy w jakichś netherowych jaskiniach. To jest naprawdę straszne. Jak ci coś zaraz wleci i rozpierdzieli sufit, to to będzie naprawdę straszne. Mamy dokładnie 64 kwarce. Ale idziemy do domku. Bo ja się boję. Może jakoś sobie Nie, naprawdę się boję. Ja sobie jakoś muszę obudować ten portal. Czy mamy kobla? Tam coś jest, na pewno. Ja tam wrócę. Ale nie do końca teraz. Bo teraz to będzie ciężko.
Okej. Jest progres. O. Jest good. To idziemy. To tu się jest karteczka, nagrywam. No dobrze, to mam. Już dobrze, spokojnie. Dobra. Ach, ach, te tatusie. Jesteśmy już <clears throat> na świecie. Bezpieczni od tych wszystkich jęków. Jak to na nonsensy opowiedzieli było kastrowanych psów. Nie ma zarazy? Nie ma zarazy. Nasz koń. Jak już możecie zobaczyć w poprzednim odcinku, ma na imię Kaktus. O tak, kaktus. I łażąc sobie, znalazłem dla niego... Wow, przepraszam cię, kaktus, sorki. Znalazłem zbroję dla niego. Pola teraz nie Chodź w zasadzie... Nie, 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 raczej nie. Jak możecie zobaczyć, to już powoli zaczyna zarastać. Z czego się cieszę. Ponieważ przy tym tak wolno rosło, ponieważ było słabo oświetlone. Teraz dodałem pochodnie i od razu zaczęło rosnąć. Już wiem, dlaczego tak wolno to wszystko rosło. Jeszcze jedna ważna rzecz. Zasadziłem sobie tutaj te dynie. Ogólnie zboże se zetnę za chwilę. A to się dowiecie dlaczego. Dynie sobie tutaj tak jakby posadziłem. Sobie rosną. W następnym odcinku wydaje mi się, że będę budował zamek śnieżny, jak już wam mówiłem. Mam tutaj, jak widzicie, kowadło. Tutaj mam śnieg, tutaj mam bałwanka naszego. Zamek śnieżny, no właśnie. Będę tego używał generalnie tego Mossy Stone'a, którego zdobyliśmy. Tak a propos se włożę jeszcze te nie chcę przewracać kaktusa. To mi niepotrzebne, to mi niepotrzebne. No kurde. Tak się da? U, jakie fajne, to się nie niszczy. Pyk. Pyk, to sobie możemy tutaj zostawić. I jeszcze mam dla was bardzo ciekawą niespodziankę. Już wam pokażę, mianowicie, patrzcie. Ziemniaki i marchewki. Ponieważ wracając z... W zasadzie co damy tam. Wracając, znaczy w zasadzie to w tamtym odcinku poprzednim, no zginąłem, to był skok wiary, który nie zakończył się bardzo dobrze. I wracając po te wszystkie przedmioty, po prostu napotkałem taką uciętą wioskę, a tam pola z marchewkami i ziemniakami. Dlatego teraz pójdziemy sobie trochę tego posadzić.
Tylko się zastanawiam, jakby to tutaj zrobić. Na pewno tutaj, w tej linii będą rosły. Wydaje mi się, że w jednej linii będą rosły marchewki, a w drugiej ziemniaki. Tak chyba było najlepiej. Tak. I tu będą marchewki. Na razie mam ich tylko 3, ale to się, wiecie, musi rozrosnąć. A tu, o tak, na 3 będą ziemniaki. I tak będzie ok. Chyba że zróbmy inaczej. Tutaj na 3 będą ziemniaki, bo ziemniaków mniej potrzebujemy. Marchewki są lepsze. A tutaj na 4 będą marchewki. Tak chyba będzie lepiej. O! Tam są dynie. Tu se zboże rośnie. Czyli tu będą tak, czyli tu będą ziemniaki. Pyk, pyk, pyk. A tu będą marchewki. Okej. Jest dobrze. Więc czekamy, aż to się rozrośnie. Naszymi zwierzątkami, no też czekamy, aż się ta farma urośnie. Są nasze krówki. Mogę je w zasadzie rozmnożyć. A w następnym odcinku, nie patrzymy, będziemy robić sobie śnieżny zamek, który przypuszczalnie będzie gdzieś, no gdzieś tam. Ale na teraz, to się już zamknie, to by był koniec tego odcinka. W takim razie komentujcie, subskrybujcie, łapki w górę, smacznego obiadu i jadu, kolacji, śniadania, zależy kto kiedy ogląda. I do zobaczenia w następnym odcinku z serii Minecraft Alone. Pa, pa!